Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne skorpiony. Moi drodzy, czytanie tygodniowe, czytanie na tydzień od czternastego do dwudziestego kwietnia. Podglądamy, jakie energie do Was idą, na co zwrócić szczególną uwagę w tym tygodniu i jakie wskazówki, rady od kart. I słowem wstępu tradycyjnie w pierwszej kolejności witam moich stałych widzów, subskrybentów. Witam również osoby, które są tutaj pierwszy raz. Jeśli Wam się spodoba, będzie mi miło za każdy, nawet najmniejszy ślad Waszej e, obecności. Dobra, skorpiony, nie gadamy, zaczynamy, ale zanim będę tasować karty, nie jestem z tego miejsca e, w tej chwili w stanie stwierdzić, czy będziemy się jeszcze słyszeć przed świętami, więc korzystając z okazji wszystkim skorpionom e, wesołych świąt życzę, tak? Jakby nie patrzeć, jest to już tydzień świąteczny, więc wszystkim skorpionom życzę wesołych świąt, niech te święta będą spokojne, radosne przede wszystkim, niech przyniosą dużo pozytywnych wibracji, no i pysznych jedzonków oczywiście, także wesołych świąt dla Was, drogie, drogie skorpiony. Dobra, teraz już możemy spokojnie tasować karty i podglądamy, drogie skorpo-, skorpiony, jakie tu energie do Was idą, co tutaj zmierza do Was na ten tydzień, jak sobie ewentualnie z tymi energiami poradzić. No i co? No i oczywiście pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, nie bierzcie na siłę mm, tych energii, które absolutnie się z Wami nie zgadzają. Bierzcie tylko to, co rezonuje, co się zgadza i co do Was pasuje. Dobra, Skorpion na ten tydzień, jakie energie, jaka ogólna prognoza energetyczna e, dla Was. Lecimy. Aura, klimat tego tygodnia, wyzwanie osobiste, też energia, z jaką Skorpion wchodzi w ten tydzień. Dobrze. Sprawy zawodowe, sprawy finansowe. O, dobra, fajnie. I sprawy miłosne. Co tam w miłości, co tam w sercu, w związkach i dla singli. <clears throat> Dobrze. Skorpion, skorpion. Ładne macie te energie. Bardzo ładne, tak na pierwszy rzut oka. Mhm, mhm, mhm. Jeszcze tak się tutaj przyjrzę. No bardzo ładne. Słuchajcie, chyba możecie zacierać rączki, drogie skorpiony. Mhm. Piękne energie. Piękne energie, niemal wszystkie tak naprawdę. No dobra, jedziemy z tym, tak? No to mamy tu wisienkę na torcie. Słuchajcie, ta główna energia to jest też taka energia, która pokazuje mi skorpiona. Będziecie jak kot, nie? Wy będziecie spadać na cztery łapy, cokolwiek by się nie wydarzyło w tym tygodniu, jakiekolwiek sytuacje, jakiekolwiek wydarzenia, jakiekolwiek emocje, spadacie na cztery łapy, łapiecie stabilizację, łapiecie poczucie bezpieczeństwa. Słuchajcie, do Was idzie taka energia, która dla mnie jest energią radosną, dla mnie jest taką energią, która spowoduje, że skorpion poczuje się jak w domu, gdziekolwiek by nie był, tak? Ale bardzo możliwe, że właśnie to jest zapowiedź tego, no święta mamy oczywiście, może ktoś jedzie do rodziny, może rodzina odwiedza skorpiona, chociaż bardziej bym się skłaniała do tego, że skorpion odwiedza takie rodzinne strony, tak? Rodzinny dom, mieszkanie i tam spędzacie dużo czasu z rodziną albo z przyjaciółmi, bo oczywiście przyjaciele to często także nasza rodzina, jak najbardziej.
Dużo takich, wiecie, pokazuje mi się tutaj okazji do świętowania, okazji do radości, tak? Może jakieś tutaj zaproszenia na imprezki, czy to rodzinne, czy tam jakieś przyjacielskie, ale będzie wesoło, będzie radośnie, tak? Będzie się działo, nie? Była taka piosenka kiedyś. Dobrze, także fajna, fajna taka energia, która zwiastuje dużo zadowolenia, dużo takiego spokoju, przede wszystkim rodzinnego, domowego. Tu są pomocni ludzie, tu są pomocni krewni, tu jest dużo takiego zrozumienia, współpraca bardzo fajna, czy to w pracy, no w pracy także, tutaj praca to w ogóle macie cud, miód i orzeszki, tak? Ale taka, wiecie, współpraca między ludźmi i tak życie prywatne wasze, takie fajne, sielankowe, zadowolone. No pięknie, pięknie to, kochani, wygląda, także myślę, że no co myślę, ja bym wręcz chciała, żeby jak do największej ilości skorpionów ta energia zmanifestowała się właśnie w poczuciu szczęścia, radości, zadowolenia, umiejętności cieszenia się z każdej codzienności, tak, z każdego drobnego szczegółu i spędzania czasu z ludźmi, i spędzania czasu z ludźmi, dużo też takiego świętowania, jakichś sukcesów, a sukcesy to chyba tutaj będą do świętowania. Także nie będziemy się to chyba rozdrabniać nad tą energią główną, ona jest przede wszystkim zwiastunem miłego, spokojnego czasu. No może spokój, bo wiecie, bo to czasami są imprezki. Jeżeli ktoś potrafi odpoczywać na imprezkach, bo mogą się takie pojawić, to też. To też, chyba że po prostu takie też nawoływanie skorpionie. Jeśli imprezki, to baw się rozsądnie i w miarę spokojnie, tak? Ale fajna energia. Słuchajcie, ja teraz od razu idę tutaj do pracy. Spieszę się tutaj do tych energii, bo macie piękne energie. Słuchajcie, tu jest początek. Początek czego? Samych dóbr, stabilizacji, spokoju, tak? Początek albo macie, będziecie mieli niejedną okazję. Wiecie, co mnie tutaj szczególnie razi po oczach, ale w taki pozytywny sposób? Tu są sprawy, przede wszystkim na piedestał wychodzą sprawy mieszkaniowe, domowe, związane z nieruchomościami, nieruchomościami wszelkimi. Ja nie wiem, moi drodzy, czy tutaj to świętowanie to nie będzie jakaś domówka na przykład, czy ktoś przypadkiem nie wprowadza się na, do nowego domu, do nowego mieszkania, czy ktoś nie kończy jakiegoś, wiecie, na przykład remontu, jak ta, ta, takie popularne teraz parapetówki, tak? Czy to wy, czy to ktoś was zaprasza na taką imprezkę, tak? Sprawy mieszkaniowe, sprawy do, domowe, sprawy takie rodzinne, sprawy związane z podziałami majątków też. Tu mi się pokazują dużo takiego świętowania na tym polu. Nie wiem, kochani, może tutaj dla niektórych, no wiecie, takie powodzenie mieszkaniowe właśnie. Może zakupy domu, zakupy mieszkań, najem, wynajem.
Tutaj mieszkań mi się pokazuje. Takie świętowanie sukcesu, mam wrażenie, mieszkaniowych, tak? Związanych z nieruchomościami, bo może niekoniecznie mieszkanie, może ktoś po prostu wynajmuje, czy tam sprzedaje, czy kupuje nawet lokal taki, wiecie, gospodarczy, żeby rozwinąć swoją firmę na przykład. No sukces, wiecie, zakup domu, tak jak mówiłam, może być sprzedaż, może być podpisanie umowy wynajmu, czy tam najmu, tak? Remonty mi się tutaj pokazują zakończone wreszcie, a być może, kochani, ktoś otrzymuje propozycje, tak, takie mieszkaniowe, ewentualnie ktoś dostaje, mm, zostaje komuś przyznany ten, no pomóżcie mi, kredyt, tak, kredyt na remont czy na mieszkanie. Takie, ja mam takie wrażenie teraz, słuchajcie, patrzę, ktoś jest wreszcie na swoim i jest powód do świętowania, jest powód do tego, żeby się cieszyć. No tak, to mi się tak wysuwa po prostu na pierwszy plan, więc może ktoś jest w takiej sytuacji, będzie miał szansę, jak najbardziej. Dla innych, jeśli nie takie sprawy mieszkaniowe, no to tu są fajne propozycje, drogie skorpiony. Ja się nie, nie zdziwię, jeżeli jakiś skorpion w tym tygodniu otrzyma propozycję, ofertę, na przykład zmiany, zmiany pracy, zmiany stanowiska, podwyżki być może, awansu, ale tutaj jest taka propozycja, jest taka szansa, która jest bardziej korzystna, bardziej stabilizuje sytuację zawodową i finansową u skorpiona. Mhm. Także taki troszkę prezent od losu skorpion, od króliczka wielkanocnego, tak macie. Także tutaj wiecie, um, awanse, własne firmy, dofinansowania do firmy też mi się tutaj pokazują, podwyżki, ale przypływ takiej gotówki, który mm, mam wrażenie, że skorpion nie wykorzystuje na zasadzie o, mam przypływ gotówki i idę na zakupy, robię sobie hulam i sobie żyję świetnie i cudownie i idę na imprezki, tylko wiecie, inwestuje w coś. To jest inwestycja być może w jakąś ważną nieruchomość, inwestycja mm, też w mieszkanie, prawda, w rodzinę. No tu bardzo ładnie to wygląda i wiecie co, ja chyba nie będę tutaj dłużej szperać w tych energiach, bo co tu szperać, jak tu jest radość, świętowanie, oferty, propozycje, pieniądze, nowa szansa, nowa droga, nowe mieszkanie, nowa nieruchomość, nowa praca, nowe stanowisko, no same, same no słodkości, <laughs> tak, same takie słodkości z okazji Wielkanocy od, od króliczka, zajączka <laughs> wielkanocnego. No super, naprawdę życzę Wam, drogie skorpiony, żeby do jak największej ilości Was te energie się zmanifestowały, tak jak tutaj są pokazane. Taka troszkę skraina szczęśliwości mi się tutaj pokazuje, ale fajnie, ale fajnie, może faktycznie ktoś zastanawia się, tak, czy zmieniać pracę, czy przyjąć jakąś ofertę, czy nie wiem, nad kupnem mieszkania, nad remontem, ktoś się zastanawia, nad wyprowadzką, przeprowadzką, najmem, wynajmem. Może to będzie ten tydzień, w którym poczujecie, dobra, no to ja to robię, tak? Najwyższa pora się tym chociaż zająć, bo to wiecie, może się zmanifestować nie tak stricte, że o, już przeprowadzacie się, macie to mieszkanie, kupujecie, remontujecie, tylko może się po prostu pokazać wreszcie szansa, tak? W tym tygodniu, że możecie to robić. Fajnie, fajnie, fajnie się to tutaj przedstawia. Także życzę, życzę jak najbardziej powodzenia. Dobra, lecimy dalej. Skorpionki, ja to każdemu znakowi tłumaczę i powiem Wam też, kondensuję przekazy w tym tygodniu, mm, dlatego, że mamy jednak ten okres świąteczny, nie chcę Was tutaj za długo trzymać. I lecimy do spraw miłosnych. I ogólnie też tu jest, powiem Wam, dobrobyt, poczucie bezpieczeństwa, poczucie stabilizacji. Tu jest takie wszystko dopracowane w związkach, moi drodzy, związek, który mm, już jest taki przepracowany, fajny, dwie osoby. Ym, tylko, <laughs> jak zwykle, Vinayka musi jakieś ale, ale wynaleźć, nie? Słuchajcie, z jednej strony pokazane ma tak, związki, relacje, takie bardziej już długoletnie, tam gdzie już jesteście razem od dłuższego czasu, tak, czy jesteście małżeństwem, czy, czy bez tego papierka związkiem, ale tutaj pokazują mi się związki, które raczej nie będą niczego nie, niczego nie będą potrzebować do szczęścia już więcej, nie? I jest dobrze. Jest dobrze tak jak jest i po cholerę to psuć. Dosłownie, tak? Także macie ale, ale, właśnie. No to muszę to ale tu wtrącić. Bo tutaj ten wisielec jednak pokazuje mi, em, że albo ktoś inaczej spojrzy na swoją relację, albo ktoś zaczyna się nad czymś zastanawiać i patrzy na swoją relację, na swój związek z takiej innej perspektywy. I teraz ja mówię o takich związkach, gdzie mm, no wiadomo, te przepracowane, długoletnie związki bardzo często charakteryzują się takim stanem, gdy, mm, jak wam to tak mm, określić, potrzeba przestrzeni jest ważna w każdej, nawet najbliższej relacji, nie? Każdy potrzebuje czasami takiej niezależności. I ja nie wiem, kochani, czy to u niektórych się troszkę nie oba-, objawia w ten sposób, że na tyle daliście sobie tej przestrzeni, na tyle daliście sobie mm, tego marginesu prywatności, że być może nawet momentami za dużo. Tak jakby przynajmniej z jednej strony zabrakło, kochani, zaangażowania emocjonalnego, wiecie, tej inwestycji emocjonalnej, no i ym, troszkę na swój sposób się od siebie oddalacie, pomimo tego, że tu jest wszystko dobrze, tu jest komfort, jest komfortowo, ale brakuje tej bliskości. I nie wiem, czy ktoś tu się nie zastanawia, albo skorpion, albo wasz partner, partnerka, tak, że wasza relacja przez to jest w takim pewnym zawieszeniu, że, że zabrakło troszeczkę tych emocji. No i takie też poczucie, ty się chyba ode mnie oddalasz, no chyba już Nie wiem, ty mnie olewasz wręcz, tak? Więc tu takie dla, dla niektórych praca domowa, zwłaszcza do tych związków, w których no, ostatnio mało czasu ze sobą spędzacie. Czy przypadkiem Wam nie brakuje tej bliskości, takiej być może nawet fizycznej, być może emocjonalnej, tak? Więcej tych emocji. Czy przypadkiem Wasz partner nie zaczyna troszeczkę też się, czy partnerka domagać o tą bliskość? Bo wiecie, takie związki długoletnie czasami zapominają o tym, że może czasami warto potrzymać się za rączkę albo dać sobie jakiegoś porządnego przytulasa. Jest dobrze, jest zgoda, jest porozumienie, jest komfort między Wami jak najbardziej, tylko mam wrażenie, że brakuje troszeczkę tych emocji właśnie, no emocji. Także tak to u związków wygląda. I single, słuchajcie. Ja to mam takie wrażenie, czasami czytając tutaj karty dla Was, skorpiony zwłaszcza, zwłaszcza, podkreślam to, ja chyba muszę mieć wśród Was, wśród moich widzów, albo wśród osób, które mnie oglądają, dużo singli. Ale wiecie co, singli takich, którzy są zdeklarowanymi singlami, którzy lubią ten stan, lubią swoje singielstwo, lubią swoją niezależność i uważają, że nie potrzebują drugiego człowieka do tego, żeby czuć się kompletnym. Bardzo często te energie właśnie singli pojawiają mi się w waszych przekazach. <clears throat> No to wiecie, na, na jedno, taka moja troszeczkę prywatna obserwacja, na jedno to, to mnie to nie dziwi, no bo singiel, singiel, przepraszam, skorpion jednak jest takim znakiem, który bardzo ceni sobie swoją niezależność. To jest niby skorpion, ale lubi, chociaż skorpiony chyba wiodą samotne, samotne życie w przyrodzie, nie? Takie samotnicze bardziej. Nie są raczej stadnymi zwierzątkami, co? Ale właśnie wy takie prowadzicie samotniczy tryb życia, który wam nie przeszkadza. I mam tutaj pokazanego takiego singla, który po prostu jest sobie singlem i I, i ta samowystarczalność jest absolutnie wystarczająca do szczęścia, tak? Um, jeśli, jeśli jakikolwiek związek, relacja, tak, wchodzi w grę u takiego singla, to tylko na moich warunkach tak zwanych, tak, skorpionowych. Chociaż wiecie co, może być też tak, że wy spotkacie, drogie single, taką właśnie osobę. Nie zdziwię się, jeśli to będą ryby albo ktoś z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec. Jeśli nie macie tych znaków, to nie bierzcie na siłę. No może skorpion ma się ku tej osobie, może wam się ta osoba podoba, może byście chcieli coś więcej, tylko jednak no ta osoba tak za wiele, za blisko was do siebie nie dopuści. Też osoba, która lubi swoją niezależność, też osoba, która mm, jeśli już, jeśli już, to właśnie związek na moich zasadach, tak? A jeśli takie dwie osoby się ze sobą spotykają, no to trudno stworzyć tego, z tego jakąś relację. Ja nie wiem, kochani, czy tu nie ma pokazanej albo nie ma zapowiedzi takiej relacji dla singli na warunkach, wiecie, relacja bez zobowiązań. Czyli jesteśmy razem, bo jest nam ze sobą komfortowo, czujemy się ze sobą fajnie, fajnie ze sobą spędzamy czas, tylko właśnie nie, nic nie idzie ani do przodu, ani do tyłu, bo jednak cały czas każdy tutaj chroni swojej niezależności i bycia właśnie takim niezależnym singlem i nie ma sobie zamiaru ktoś tutaj zakłócać stałym związkiem i wiadomo, jak to w związkach panują jakieś zasady, panują jakieś konkretne warunki i tutaj mi się pokazują takie możliwe znajomości, znajomości. Także ja nie wiem, czy to skorpion, singiel będzie proponował taką właśnie znajomość raczej bez obowiązań na zasadzie spotykajmy się, bo, bo się lubimy, bo fajnie spędzamy czas w różnych oczywiście tutaj um, wariantach, tak? Um, czy taką osobę spotykacie i to ma potencjał właśnie na taką relację bez zobowiązań, czy po prostu jesteście już w takiej znajomości, tak? I, i tu jest zapowiedź, że w tym tygodniu to, to się nie zmieni po prostu, to się nie zmieni. Chociaż ja nie wiem, czy tutaj ktoś nie zaczyna myśleć. Nie wiem, czy skorpion, czy to druga osoba, jeśli jest taka relacja, taka zwana wolna relacja, czy ktoś tu się nie zaczyna zastanawiać, czy nie chciałby czegoś więcej. Także tutaj warto albo się swoim emocjom, uczuciom przyjrzeć, albo emocjom drugiej osoby. Dobra, skorpiony, żeby już nie przedłużać, no to co, przed Wami taki tydzień dosyć fajny, prawda? Bardzo przyjemne, fajne, przyjemne energie tutaj mi się pokazują u Was. Co by się nie działo, jakby się nie działo, spadacie na cztery łapy, to przede wszystkim dużo takiej stabilizacji, dużo bezpieczeństwa, dużo spotkań z rodziną, z przyjaciółmi, imprezek, takich przyjemnych imprezek. Korzystajcie z tych energii, korzystajcie. Dużo takich szans na to, żeby tylko i wyłącznie polepszyć Waszą sytuację i taki, wiecie, troszkę początek czegoś nowego, lepszego, stabilnego. I życzę, żeby Wam się oczywiście te energie zmanifestowały w jak najlepszej formie. Oczywiście, że Wam tego życzę, trzymam kciuki. Dobrze, jeszcze dla Was kluczyk anielski, karta, kluczyk na ten tydzień, rada od aniołka. Zaufaj swoim uczuciom. Mhm. Zaufajcie swoim uczuciom. Znamienne, nie? Dla żywiołu wody. Zaufajcie swoim uczuciom, odczuciom, przeczuciom także. Zaufajcie swojej intuicji i czasami podejmując niektóre decyzje, podejmując niektóre kroki, nie zawsze musimy brać pod uwagę tylko to, co podpowiada głowa. Czasami warto posłuchać serca. Ono czasami też dobrze nam podpowiada, zwłaszcza jeśli najczęściej nie dopuszczamy tego serca do głosu. Możecie w tym tygodniu dopuścić i poczujecie się sobą, poczujecie się lepiej. Te wasze emocje, takie wiecie, u was to są emocje gwałtowne, u was to są emocje głębokie. Zaufajcie im, bo im głębiej zaufacie tym głębokim emocjom, tym być może wyżej was to poniesie do szczęścia. I tego wam życzę. Trzymajcie się, skorpiony. Jeszcze raz wesołych świąt wam życzę, jeśli się nie będziemy słyszeć przed świętami. Wszystkiego dobrego dla was, pozytywnej energii. Widzimy się, słyszymy niebawem. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Pa!